Pododdziały baczność, pododdziały na prawo, baczność!
Piękny, słoneczny dzień dobry dla wszystkich Państwa. Witam serdecznie na uroczystych obchodach 12. Wojewódzkich Dni Kultury Kresowej oraz Dnia Pamięci Ofiar Ludobójstwa Polaków na Kresach Południowo-Wschodnich II Rzeczpospolitej Polskiej. Dzisiaj tak naprawdę słowo Kresy możemy mówić bezpiecznie. W czasach II Rzeczpospolitej to słowo było słowem zakazanym. Kresy to tak naprawdę znaczy obrzeża, a przecież to nie były obrzeża. Kresy stanowiły centrum Polski. Dlatego o Kresach i o ludziach tam żyjących, walczących, pomordowanych nie można zapomnieć. Tym bardziej bardzo, bardzo witam Państwa, bo Państwa obecność świadczy o tym, że nie zapominamy. I Państwa obecność świadczy o tym, że nie pozwolicie zapomnieć. Witam serdecznie przybyłych gości na naszą uroczystość. Andrzeja Kopackiego, dyrektora Biura Poselskiego, poseł Brygidy Kolendy-Łabuś. Witam pana Piotra Jana, asystenta senatora Aleksandra Siejkowskiego. Witam wicewojewodę Antoniego Jastrzębskiego. Witam marszałka Andrzeja Bułę, wicemarszałka Grzegorza Sawickiego. Witam zastępcę prezydenta miasta Wojciecha Jagiełłę. Witam Małgorzatę Tudaj, starostę powiatu, przewodniczącą Rady Powiatu Agatę Wróbel i radnych powiatu. Witam przybyłych radnych Sejmiku Województwa Opolskiego. Witam profesora Krzysztofa Kawalca, szefa IPN w Opolu. Witam naukowców z Moskwy, gości Aleksandra Diukowa, Dymitra Kornauchowa, Maksima Wolkowa i Olesię Orlenko. Witam profesora Stanisława Nicieję, rektora Uniwersytetu Opolskiego. Witam profesora Franciszka Marka z Opola, doktor Lucynę Kulińską z Krakowa, profesora Leszka Jankiewicza z Warszawy, profesora Bogusława Pazia z Wrocławia, profesora Ludwika Kozołuba z Opola, doktora Andrzeja Zapałowskiego z Przemyśla, doktora Rafała Sietchułę z IPN-u w Poznaniu, Elżbietę Kielską, burmistrza Baborowa, Kazimierza Bedryja, burmistrza Głubczyc, majora Piotra Górskiego, dowódcę 91. Batalionu Logistycznego, Zarządu Patriotycznego Związku Organizacji Kresowych. Witam Zarząd Patriotycznego Związku Organizacji Kresowych i Kombatanckich w Warszawie w osobach profesora Leszka Jazownika, admirała Marka Toczka, Tadeusza Nowackiego, doktora Ryszarda Ślązaka, doktora Krzysztofa Lachowskiego, pułkownika Dariusza Raczkiewicza, mecenasa Zdzisława Malinowskiego. Witam Aleksandrę Biniszewską, dyrektora Muzeum Kresów w Kuklówce. Witam Kazimierza Naumczyka, przewodniczącego Rady Miasta Głubczyce. Witam duchowieństwo, szczęść Boże, księdzu Tadeuszowi Isakowiczowi Zalewskiemu. Witam księdza Marka Biernata, naszego proboszcza, księdza kapłana Bolesława Stanisławiszyna, księdza profesora Krzysztofa Panasowca z Doliny, och, też goście z daleka, księdza Adama Szubkę, księdza Jerzego Klichtę. Specjalne powitania właśnie dla gości z daleka, dla zespołu Perła z Doliny województwa stanisławowskiego. Witam Tadeusza Szewczyka, prezesa Stowarzyszenia Kresowian w Kłodzku, Edwarda Bienię, prezesa Stowarzyszenia Kresowian w Dzierżoniowie, Józefa Tarniowego, prezesa Stowarzyszenia Kresowego w Żarach. Wielki dzień dobry dla pani Małgorzaty Gośniowskiej-Koly, prezesa Stowarzyszenia Huta Pieniacka we Wschowie. Witam Danutę Skalską, prezesa Towarzystwa Miłośników Lwowa w Bytomiu, redaktora Radia Katowice. Witam Alicję Zbyryt, prezesa Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich w Brzegu. Witam Krzysztofa Kopocińskiego, prezesa Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich w Żarach. Witam Karola Liwirskiego, również prezesa Towarzystwa Miłośników Lwowa w Świdnicy, Janinę Półtorak, również prezesa Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich w Tychach. Witam kolejnego prezesa Towarzystwa Miłośników Lwowa, Antoniego Wielgusiewicza, który przyjechał z Katowic. Witam Edwarda Wołoszyna, prezesa Towarzystwa Miłośników Lwowa z Głubczyc. Witam komendanta Wojewódzkiej Komendy Uzupełnień podpułkownika Janusza Wesołowskiego. Witam inspektora Dariusza Szelwickiego, komendanta powiatowej policji. Witam Tadeusza Puchałkę ze Stowarzyszenia Górnoślązaków w Gierałtowicach.
Dzień dobry kieruję do przedstawicieli stowarzyszeń kresowych z Warszawy, z Bytomia, z Gliwic, z Chorzowa, z Katowic, z Dzierżoniowa, z Kłodzka, z Zabrza, z Częstochowy, Opola, Brzegu, Wrocławia, Głubczyc, Baborowa, Nysy, Krakowa, Poznania, Namysłowa, Prudnika, Bielska, Korfantowa, Łodzi, Raciborza, Kluczborka, Paczkowa, Prudnika, Pabianic, Zielonej Góry, Żar, Wschowy, Bielawy i Gierałtowic. Bardzo się cieszymy, że z tych wszystkich stron Polski przyjechaliście do nas. Witam prezesów i członków organizacji kombatanckich, prezesa Rodziny Katyńskiej Andrzeja Mazura, żołnierzy Wojska Polskiego, prezesa Koła Armii Krajowej Kazimierę Nurzyńską. Witam prezesa Związku Sybiraków Ludwikę Beck. Witam Janusza Pawłowskiego, prezesa Związku Żołnierzy, Jarosława Cieślińskiego, dyrektora szkoły imieniem Orląt Lwowskich w Opolu. Witam Alicję Szubę, dyrektora Zespołu Szkół w Baborowie, Radosława Lipskiego, dyrektora Gimnazjum imienia Orląt Lwowskich w Koźlu, dyrektorów szkół naszego miasta, poczty sztandarowe, nauczycieli, młodzież, przedstawicieli mediów i mieszkańców naszego miasta. Tak naprawdę dzisiaj, w ten piękny, pogodny, słoneczny dzień, rozmyślając o tych trudnych czasach i o tych strasznych rzeczach, pomyślałam o świętym Janie Pawle II. Zresztą podczas takich rozmyślań zawsze przypomina mi się ta niezwykła postać. Myślę, że wówczas właśnie zabrakło Jana Pawła II, który był chyba największym pielgrzymem pokoju. I myślę, że gdyby był, to jego pielgrzymowanie miałoby pozytywne owoce. Gdyby jednak cokolwiek złego się stało, wierzę, że